Ponownie znalazłem się na zakręcie. Nie wiem, gdzie jechać. Hmm, tam jedziemy. Tam jadę. I zobaczymy, co tam jest. Ostatnio na takich korzeniach, jak wyryłem glebę, to aż miło. Trzeba uważać. O, sobie bączek przeleciał. Ciekawe, czy będzie go widać, widać na nagraniu. Jest w osiem K i trzydzieści klatek. Tutaj w las, tutaj jakąś dróżką. No to w las. Jedziemy. Jezus, spieprzone robaki. Ło! Właśnie o takich korzeniach mówiłem. To sobie ładnie ominiemy. Ło, albo i nie. Ach. Ach, no właśnie. Albo i nie ładnie ominiemy. No. Do spacerowania spoczko. Cycek. Ło. Ale dostałem czymś po głowie. Słyszałem, jak się od kasku odbiło. Fajna ścieżka. Ścieżynka. A zaś się zaczynają.